Pierwszego miejsca w konkursie dwutygodnika Powiaty Gminy Promocyjna Gmina 2012.
Dzień dobry Państwu. Chciałem powitać również Panią Przewodniczącą. Chciałem powitać jeszcze raz od początku. Dzień dobry Państwu. Chcę powitać Panią Przewodniczącą, Pana Burmistrza, szanownych radnych i czcigodnych gości. Kolejny raz już wręczam tą nagrodę tutaj gminie po raz 10, właściwie mówiąc, bo to jest 10. edycja i za każdym razem w czołówce na podium. Tym razem także pierwsze miejsce, można powiedzieć, że na 28 gmin, a teraz już doszły Niedzichowo, Trzciel i Kargowa, to już jest 31 gmin. I trzeba przyznać, że to pierwsze miejsce utrzymuje się od lat. Za co serdecznie dziękuję radnym, bo to i przez Was, i tym, którzy piszą, i tym, którzy jeżdżą i załatwiają różne sprawy. Bym prosił teraz serdecznie pana burmistrza i panią przewodniczącą, panią Tuchowską, aby wręczyć tą nagrodę. Będę czytał, ponieważ już zrobiła to dla mnie pani przewodnicząca.